Pokazali Państwo w tym wystąpieniu taką poetycką wizję tego, czym zajmuje się marketing. Natomiast ja chciałam zadać pytanie. Ile jeszcze cech funkcjonalnych możemy zakomunikować konsumentom o paście do zębów? Co ta pasta do zębów jeszcze będzie robiła? W związku z tym zrozumiałe jest, że w chwili, kiedy wyczerpuje się lista argumentów, które mają charakter praktyczny i odwołują się do rozsądku konsumenta, sięgamy do jakichkolwiek innych, które zwrócą uwagę na nasz produkt. I ja bym była skłonna do zrezygnowania z tej poezji, czy jak woli, wolelibyście może ideologii, i mówiła o tym, że każda droga, która zwiększy naszą sprzedaż, zyski ze sprzedaży i która wepchnie produkt konsumentowi, jest drogą skuteczną. I niekoniecznie trzeba o tym pisać wiersze.
Ja może nie, nie wiem, czy odpowiem, bo nie wiem, czy było pytanie, tylko bardziej komentarz. Powiem od razu, że jestem osobą, która została wychowana przez Kasię Staszyńską, to ona przyjęła mnie do pracy i to ona z etnografa zrobiła ze mnie badacza, badacza rynku. E, e, chciałem powiedzieć, że ja się zgadzam oczywiście, no nie ma już, e, nie można więcej opowiadać o, o, o funkcjonalnych e, aspektach produktów, bo ludzi to po prostu nie interesuje. Produkty się skomodyzowały. W tej chwili wszystkie pasty są skuteczne, wszystkie, wszystkie oferty są dobre, wszystkie minuty są e, tanie. W związku z tym bez budowania takich e, historii nie mamy szans przykuć uwagi konsumenta. Jak sobie myślę o współczesnej komunikacji marketingowej, to ona tak naprawdę nie ma już e, tylko informować. To, co ja e, robię z tymi reklamami, śmiesznymi filmikami, które sobie przesyłamy wszyscy przez internet, to wiele z nich po prostu mnie bawi, wiele z nich mnie wzrusza i to, co do, to, to, to jest to, co dostaje tą wartość dodaną od e, twórców komunikacji marketingowej. Tak? To jest, to jest kolejna treść kultury, która z jednej strony może być badana, z drugiej strony jest niezwykle trudna do stworzenia. To nie jest film, który ma półtorej godziny, tylko na przykład minutę i trzeba w tej minucie upchnąć i oczekiwania klienta, ale też oczekiwania ludzi, że to będzie zabawne, wzruszające, że to będzie o czymś.
Dziękuję.
Ja bym jeszcze chciała dodać, bo ja też zrozumiałam ten komentarz, czy zinterpretowałam jako refleksję na temat tego, jak wygląda komunikacja marketingowa u nas w Polsce, bo faktycznie można by pomyśleć, że my tu pokazujemy wybrane case'y w sposób bardzo subiektywny, dobrany i tendencyjny, a kiedy włączamy telewizor i przychodzi czas bloku reklamowego, to ta sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Zgadzam się, że z perspektywy marketera wszystkie chwyty są dozwolone, które prowadzą do do zrealizowania celów. Natomiast naszą aspiracją, jeżeli chodzi o to wystąpienie, było pokazanie takich działań, które dokonują pewnej trwalszej zmiany w relacji z marką, które wierzymy mogą dawać więcej satysfakcji w pracy i być może my po przepracowaniu kolejnych lat nie będziemy mieli takiej chęci, żeby z naszej pracy rezygnować i pozwoli nam to do emerytury, która jeszcze ho, ho dotrwać w tej samej branży. Dlatego chcieliśmy pokazać właśnie wybrane rzeczy, takie, które, bo, bo, bo kiedy cały czas faktycznie bijemy się na to, co pasty do zębów oferują na poziomie funkcjonalnym, to to się kończy tym, że inwestycje mediowe muszą być powielane i bardzo mocno duplikowane raz po raz, ponieważ nie, nie, nie powodują tego typu komunikaty silszej, trwa, trwa, trwalszej więzi. Wierzymy, że to, co pokazywaliśmy, pokaz, pokazaliśmy, jest sposobem na na większe zaangażowanie.
Dziękuję bardzo. Tam mam zgłoszenie i za chwilkę tutaj. Mhm.
Ja się nazywam Teresa Taranko, reprezentuję Katedrę Marketingu w tej szkole, pracuję również w S G H. Zajmuję się między innymi nauczaniem młodych ludzi marketingu i ta, te wystąpienia zarówno pani Kasi, jak i odpowiedzi państwa z agencji Saatchi and Saatchi pokazują, że tak naprawdę funkcjonujemy trochę w dwóch różnych światach i to spotkanie dzisiejsze właśnie służy do tego, żeby pokazać trochę te różne światy. Pani Kasia mówiła o tym, że jak się rozmawia z menadżerami, którzy mają niewiele, niewielkie środki finansowe, którzy mają bardzo ograniczone możliwości tworzenia wielkich wizji, wielkich strategii i chcą bardzo szybko osiągnąć efekt finansowy i wzrost sprzedaży, to ich myślenie bardzo często ukierunkowane jest na to, żeby przebić się za wszelką cenę z informacją o produkcie i za wszelką cenę wywołać wrażenie, że nasz produkt jest absolutnie najlepszy. Co oczywiście bardzo często niestety odchodzi od tego fantastycznego budowania wizji marki, kreowania zaangażowania klienta, budowania, odwoływania się do wartości, do różnych koncepcji fizjologii, filozoficznych i tak dalej. Natomiast ambicją, i myślę, że to jest bardzo interesujący trend, ambicją agencji reklamowych, zwłaszcza takich agencji, które mają również duże doświadczenia w sensie kreowania interesujących, nagradzanych na różnego rodzaju konkursach, nagradzanych za osiągnięcia nie tylko sprzedażowe, ale również za taką kreatywność. Ambicją tych agencji jest pokazywanie trochę innego podejścia do komunikacji marketingowej i to, co Państwo nam tutaj zaprezentowali, właśnie pokazuje, że świat dawno odszedł, czy zwłaszcza ta część kreatywna agencji reklamowych odchodzi od pokazania, że produkt ma nakrętkę, że produkt ma ciekawy, ciekawe właściwości i tak dalej.
Natomiast i ta rzeczywistość rzeczywi- niestety w naszym kraju bardzo boleśnie jest odczuwana i z różnych badań miałam przyjemność przeprowadzić między innymi takie badania wśród menadżerów, czego im brakuje w kontaktach z agencjami reklamowymi i okazuje się, że najczęściej mówią tak, że to, co my byśmy chcieli, żeby było pokazane w komunikacji marketingowej o produktach czy o naszych markach, nie przekłada się na wizję, bo agencje reklamowe chciałyby zrobić piękny, piękną opowieść, piękny świat i tak dalej. Ja bym chciała doczekać takich czasów, kiedy te, te dwa światy gdzieś będą się łączyły. I tylko nawiązując do, do pewnej kwestii, która jakby wykracza poza dotychczasowe wystąpienia. Otóż nie jest tak, że w dowolnym momencie komunikacji marketingowej można pokazywać tę, tę piękną wizję, czy pokazywać wyłącznie wartości. To wszystko zależy od tego, jaki to jest produkt, a przede wszystkim w jakim momencie życia tę komunika- produktu tę komunikację przygotowujemy. Jeśli to jest po raz pierwszy informacja, pojawia się nowa kategoria produktu, pojawia się nowy produkt, no to może warto zwrócić większą uwagę na te użyteczności i korzyści funkcjonalne. Ale w momencie, tak jak tutaj Państwo przywołali przykład pasty do zębów, gdzie nie trzeba już dzisiaj chyba współczesnemu społeczeństwu tłumaczyć, że pasta może wybielać, czy pasta może chronić dziąsła, no to ta kreatywna strona odwoływania się do tych autentyczności, do tradycji, do fajnych opowieści jest zdecydowanie większa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie za wypowiedź. Było zgłoszenie jeszcze.
Ja bym chciała nawiązać do obu wystąpień Państwa. Mianowicie widzę pewien wspólny mianownik. W tej chwili już w marketingu nie wystarcza opierać się tylko na takich parametrach ekonomicznych czy prostych zmiennych opisowych jak wiek, ale coraz bardziej przechodzimy do hierarchii wartości, do pewnych cech pozaekonomicznych. Z moich badań w Instytucie Badań Rynku i Konsumpcji Koniunktur wynika duże znaczenie pewnych cech mentalnych, zwłaszcza rozróżnienia ludzi aktywnych i biernych, tych, którzy czegoś chcą i tych, którym jest wszystko jedno, a oczekują, prawda, że coś z nieba im spadnie. Bardzo ważną cechą jest wykształcenie, a także usytuowanie społeczne i uwarunkowania ekonomiczne, no jako ta podstawa potem już do konkretnych działań. Ja bym chciała odwołać się do typologii konsumentów, jaką przeprowadzałam na podstawie badań z dwa tysiące dziesiątego roku. Typologia oparta była na modelach wielozmiennowych i Można było wyróżnić cztery typy konsumentów. Jeden taki bardzo aktywny, o, przywiązujący dużą bardzo rolę do swojego miejsca w społeczeństwie, do realizacji aspiracji, rozwoju kariery, także udziału we władzy, dużo wyższy wskaźnik, osiemnaście procent przy znacznie licznym wskaźniku dużej wartości, dużego znaczenia przywiązywanego tej wartości. I aktywni w każdej dziedzinie, jak się spojrzy na zachowania na rynku, jak spędzają czas wolny, to widzimy także tą taką aktywność w każdym działaniu. I tutaj jest bardzo dużo ludzi, którzy także przywiązują, przywiązują dużą wagę do kariery, jednocześnie przywiązują wagę do podnoszenia swoich kwalifikacji, czyli taki bardzo aktywny ogólnie typ, zarówno w sprawach zawodowych, jak i osobistych i w przełożeniu na rynek. Na drugim biegunie jest taki typ, dla którego największe wartości wiążą się z takimi wartościami nadrzędnymi. Uczciwość, wolność, poszanowanie praw obywatelskich, chociaż też doceniają znaczenie pewnych cech materialnych. I dwa cechy, pozostałe typy, jeden pokazujący się jako bardzo bliski w hierarchii wartości do średnich w kraju, a drugi, który jest bardzo słaby ekonomicznie, w dużym stopniu obejmuje ludzi niewykształconych z małych miejscowości, dla których największą wartością jest w ogóle mieć pracę, utrzymać się jakoś przy życiu, swoją rodzinę utrzymać. No i teraz właśnie zależnie od tej hierarchii wartości mamy także inne zachowanie. Kult młodości też uważam, że się mieści w tych kategoriach. Ta aktywność w typie pierwszym to jest symptom tego trendu właśnie także kultu młodości, który będzie się pewnie jakoś rozwijał. Natomiast pewne grupy za tym jeszcze nie nadążają, czyli akcentuję w ten sposób zróżnicowanie, że pewne trendy wychwytujemy jako to, co się nowego pokazuje, co nabiera znaczenia, ale w skali całego kraju to jeszcze ciągle mamy bardzo duże zróżnicowania. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i mam jeszcze jedno, ostatnie już zgłoszenie przed przerwą. Zapraszam.
Sebastian Umiński, Interactive Solutions is Saatchi and Saatchi Digital. Ja na co dzień pracuję w internecie i śmiem powiedzieć, że z ludźmi młodymi. W związku z tym a propos kultu młodości chciałbym powiedzieć o takich trzech wartościach, które wydaje mi się są też, są też kluczowe, jeśli, jeśli kojarzymy tą młodość z marketingiem. To jest to, o czym, o czym już zostało powiedziane, to znaczy opowiadanie historii, doświadczenia oraz emocje.
Podam kilka przykładów, ponieważ tutaj jedna, jedna z pań trochę zarzuciła ten konflikt pomiędzy agencjami marketer, marketerami, czy też, czy też odejście już od tego podkreślania wartości w samych produktach, tak? Pewnych, pewnych atrybutów samych produktowych. Wydaje mi się, że tak jak, tak jak pani profesor na wstępie zauważyła, jest pewna aspiracyjna wartość młodości, zarówno z młodszych, jak i starszych grup wiekowych. Jedni aspirują do tego, aby być um, młodymi dorosłymi, e, mówię o dzieciach i, i młodzieży. E, ci starsi z kolei będą aspirować do tego, aby być, e, aby być ciągle jeszcze dorosłymi, ale jednak z podkreśleniem, z podkreśleniem tej młodości i powrotu do, do tych czasów, kiedy te emocje i te doświadczenia były na trochę innej skali. Na ile to jest prawda, to, to, to czas zweryfikuje. Nie śmiem jeszcze twierdzić w moim wieku. Natomiast e, chciałbym powiedzieć o tym, jak to wygląda na poziomie styku też z konsumentem, który jest młody albo aspiruje do tej młodości. Jeśli Państwo zwrócą uwagę na na przykład kategorię telekomunikacyjną, mamy tutaj kolegów z, reprezentujących markę, markę T-Mobile. Ja akurat uwielbiam komunikację tej marki. Zapewne znają Państwo spoty realizowane międzynarodowo, pełne muzyki, pełne tańca. To są rzeczy, które we mnie osobiście budzą duże emocje. Ja często mam łezkę w oku, uwielbiam spot Welcome Home, dziejący się na lotnisku, zupełnie zaskakujący dla, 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 dla uczestników tamtej, tamtej sytuacji. Czy też chciałbym przytoczyć kolejną markę, która zupełnie nie wprost, poprzez emocje i poprzez doświadczenie mówi o swoim produkcie. Chodzi mi o markę, markę Red Bull. Nie wiem, czy dwa dni temu Państwo również śledzili z zapartym tchem odliczanie do skoku Feliksa Baumgartnera, który miał pobić rekord świata. Tam nie ma nic o napoju energetycznym, tam jest de facto o emocjach. Tam ludzie z agencji, marketerzy, którzy mają duży dystans naprawdę do tak zwanych, do tak zwanych bullshitów marketingowych i do całej tej otoczki, która na nas już niby nie działa. Śledzimy z zapartym tchem pewną historię, która rozgrywa się na naszych oczach. Oczywiście kto jest sponsorem? Jest sponsorem konkretna marka. Jest tutaj pewne doświadczenie ze światem tej marki. Są tutaj wzbudzone bardzo duże emocje dla tych, którzy piją ten, a nie inny napój energetyczny i dla tych wszystkich, którzy nie mają z nim nic e, wspólnego. To de facto jest dzisiaj praca marketerów i praca agencji reklamowych. Nie dlatego, że tak sobie wymyśliliśmy, że to będzie fajne. Agencje reklamowe bardzo lubią różne kreatywne, kolorowe, e, wspaniałe, e, nagradzane na festiwalach e, historie, ale de facto też rozliczane są przez klientów i sami klienci na to zwracają uwagę za efektywność. I e, jakby lądując To sam konsument i to, że on interesuje się tym, co budzi jego emocje, co dostarcza mu doświadczeń, tak naprawdę to on marketerów oraz agencje trochę popycha w tą stronę używania tych, a nie innych środków wyrazu. Gdyby mowa o nakrętkach, tudzież kolejnym składniku paście do zębów, na niego działała i przekonywała do, go do zakupu, to prawdopodobnie tak byśmy, tak byśmy to komunikowali, ale zarówno badania tutaj, o, o których więcej mogą powiedzieć koledzy, czy też etnograficzne obserwacje, no niestety albo stety, mi akurat ten świat bardzo się podoba. Wolę to niż podkreślanie dwudziestego składnika w paście do zębów. W komunikacji marketingowej de facto mm, skłania nas ku temu, aby używać takich, a nie innych środków wyrazu. Ja bardzo cieszę się, że tak to wygląda i, i, i wydaje mi się, że bardzo koresponduje to z dzisiejszą tematyką. To jest kult młodości, to jest kult emocji, to jest kult zaangażowania. Jakbyśmy mieli powiedzieć, co kojarzy nam się z młodością, to pewnie imprezy, emocje, te doświadczenia różnych, nie wiem, sportów ekstremalnych, tudzież wycieczek, które mogliśmy, mogliśmy kiedyś zrobić. To jest chyba to, to, to miejsce, gdzie ten kult młodości z marketingiem się bardzo mocno e, spotyka.
Pięknie dziękuję za wypowiedź. Zrobimy teraz, przeniesiemy sobie na chwilkę dyskusję w kuluary.